Cześć, słuchajcie, jestem na parkingu we Francji. Tak się złożyło, że mam długi weekend, a ponieważ jutro jest 1 maja, święto wszystkich komuchów, a niektórzy twierdzą, że ja jestem stary komuch, no to doszedłem do wniosku, że przecież stary komuch powinien powiedzieć coś na temat święta 1 maja. Więc powiem wam tak. Przede wszystkim dla mnie osobiście to święto nigdy nie było świętem żadnego komucha. Jest to święto robotników, czyli tych ludzi, bo to tak się mówi, robotników. No przecież robotnikiem nie jest tylko ten, kto bije młotem w kuźni, <laughs> jak to mówił Gustlik w Czterech Pancernych, tylko robotnikiem jest każda osoba, która daje swoją pracę, a w zamian za to otrzymuje wynagrodzenie. Czyli inżynier jest również robotnikiem, bo sprzedaje swoją pracę. I to jest fajne święto, tak samo jak zawsze szanowałem święto kobiet, które też nagle ktoś powiedział, że jest to święto komunistyczne. Nie wiem dlaczego. Chociaż powiem wam, że kiedy byłem człowiekiem młodym, miałem tych lat naście, to oczywiście, nawet może nawet inaczej. Jak byłem dzieckiem, to prawie co roku byłem na pochodzie pierwszomajowym, ponieważ zabierała mnie tam mama, zabierał mnie to tata. Dla dziecka była to zresztą duża frajda, no bo oprócz tych sławetnych pochodów, potem była cała ta otoczka różnego rodzaju festyny. Często na tych festynach były towary, których na co dzień faktycznie nie można było dostać w sklepach, więc było bardzo fajnie. Dla dziecka była to bardzo sympatyczna, wesoła zabawa. Potem jak już zostałem człowiekiem w średnim wieku, nie, źle powiedziane, młodym człowiekiem, kiedy zacząłem chodzić do szkoły, już nie chodziłem na pochody pierwszomajowe. Jak byłem w szkole podstawowej, to nikt ich nie organizował. Odmawiałem chodzenia na tego typu imprezy, motywując to tym, że dla mnie święto klasy robotniczej to jest po to, abym sobie poszedł do parku na piwo z dziewczyną, a nie stał godzinami w tych idiotycznych, bo w tamtych czasach te pochody no, były trochę idiotyczne. No, szła zgraja ludzi, <laughs> co jakiś czas gdzieś tam z megafonów padały jakieś durne hasła, W tych szeregach tych ludzi zawsze było, jak ja nazywam, paru prowokatorów, którzy za te hasła odpowiadali, czyli na przykład, nie wiem, Wiesław, Wiesław, Wiesław i oni tam też coś tam krzyczeli. Ja zdążyłem zapamiętać tylko z lat 70., jak krzyczeli tam, że partia, młodzież, młodzież, partia, Gierek, partia, no takie tam różne. A, no i oczywiście zawsze, zawsze w pewnym okresie przynajmniej historii sławetne <laughs> ręce precz od Wietnamu. Także to oczywiście była farsa i taką farsę często robi władza, nie tylko tak zwana socjalistyczna, bo przecież to, co teraz wyprawia władza, no słuchajcie, popatrzcie się. Był taki generał Berling. Ja nie wiem, co on tam wszystkiego miał za uszami, ale jedno jest pewne. Stworzył na terenie Związku Radzieckiego potężną armię. Ta armia tak naprawdę wyzwoliła ten kraj. My dzisiaj przy pomocy takich idiotów jak Adam Słomka burzymy pomniki Berlinga, nie? A chcielibyśmy stawiać Andersa czy tym podobnych generałów, którzy no tak naprawdę nie bardzo się przyczynili do wyzwolenia naszego kraju. Nawet jeżeli oczywiście założymy, że to wyzwolenie no nie było, jak to niektórzy mówią, w pełni. Oczywiście nie byliśmy krajem w pełni niezależnym. Tylko że tak na dobrą sprawę to trzeba byłoby się zastanowić, cóż to jest ta niezależność, bo dzisiaj jesteśmy krajem podobno niezależnym, ale czy aby na pewno? Mówi się źle o tamtej władzy, ale czy do obecnych elit rządzących nie można mieć zastrzeżeń? Ludzie, ja do dzisiaj pamiętam, jak wyśmiewano się z pana Gomułki, który notabene był na swój sposób ideowcem. Tyle, że ja nie lubię ideowców, tego typu ideowców, bo oni są niebezpieczni. To tak jak pan Kaczyński. Pan Kaczyński siedzi sobie dzisiaj w willi na Nowogrodzkiej i ma swoją wizję kraju. I jego kompletnie się może sprawdzić, czy ona przede wszystkim da szczęście ludziom, obywatelom. Nie, nie. Dla niego ważne, on ma taką swoją wizję i słuchajcie, i w ramach tej swojej wizji Jeżeli miałby tylko takie możliwości jak Gomułka, to on by zalał ten kraj po prostu krwią. To są ludzie, to są po prostu polityczni bandyci. Nawet jeżeli uważają, że ta ich idea jest jakaś słuszna. Lenin też miał swoją ideę i przecież ona jako idea na pewno nie była zła. Tyle tylko, że ktoś, kto chce na siłę wprowadzić swoją ideę, najczęściej rozlewa morze krwi. Dlatego jutro pewnie w Polsce pochodów nie będzie, ani żadnych zgromadzeń ze względu na podobno epidemię. Słuchajcie, mówię podobno. Czytam wiele wypowiedzi w prasie. Wielu lekarzy mówi, że koronawirus to nie jest nic nowego, że on od wielu lat panuje, po prostu mutuje, zmienia się, ale mieliśmy z nim stale kontakt i powiem wam, ja jeżdżę po całej Europie, no staram się tam przestrzegać jakieś podstawowe zasady higieny, ale no nie choruję, a jestem w grupie tak zwanego potężnego ryzyka. Skończyłem kilka dni temu 68 lat. Ja myślę, że tak. Wszystkim ludziom pracy, właśnie, nie używajmy tego słowa robotników, tylko wszystkim ludziom pracy życzę w tym jutrzejszym święcie, aby ten nie zabrała wam waszych stanowisk pracy, żebyście mogli wrócić do tej pracy, żebyście mogli godnie zarabiać. Życzę wam tego, aby pracodawcy, a przynajmniej część pracodawców, bo niektórzy to rozumieją, żeby część pracodawców rozumiała, że nie ma czegoś takiego, że może istnieć biznes bez pracownika. I dlatego, że on nie może istnieć bez pracownika, tak samo jak ten biznes nie może istnieć bez osoby, która ten biznes prowadzi. To są dwa elementy, które <laughs> muszą być, one są połączone i wbrew pozorom one wcale nie muszą stać po dwóch stronach barykady. Jeżeli tylko ten, kto prowadzi biznes, będzie rozumiał, że robotnik czy pracownik ma też prawo do szacunku, prawo do godnego wynagrodzenia. To pozdrawiam Was serdecznie. To było takie wejście na żywo z zaskoczenia, więc nie widzę, aby ktoś się do niego włączył, ale ja jestem pełen nadziei, że za dzień, dwa, trzy znowu oglądniecie to, co dzisiaj do Was mówiłem, tą naszą rozmowę. I mam do Was gorącą prośbę. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że moje poglądy nie zawsze muszą Wam odpowiadać. I to nawet fajnie, bo jak się <laughs> ścierają poglądy, to jest bardziej zabawnie. Ale napiszcie w ten czas, co uważacie, gdzie się mylę, gdzie powinienem się poprawić. <laughs> Ja wbrew pozorom mam trudny charakter, ale potrafię się czasami zreformować. No więc co, miłego weekendu. Myślę, że będziecie mieć słońce, bo z tego, co jak rozmawiam z żoną, to podobno właśnie w Polsce jest słonecznie. Zresztą pan prezydent odkrył podobno ten fakt, że w Polsce mamy suszę. Ja to nawet się powiem wam szczerze, zastanawiam się, jak to się dzieje, bo pan prezydent zresztą panów z PiSu zawierzyli nasz kraj, czyli z pana tam jakiegoś Chrystusa, zrobili króla Polski, z tej nieustającej dziewicy zrobili królową Polski i u nas jest susza, a w laickiej Francji, która <laughs> nie chce z nich zrobić pary królewskiej. Niech się świeci 1 maja. Cześć!